Ludzkość od zarania dziejów fascynowała się tym, co nieznane i zapomniane. Oceany, morza, rzeki i jeziora do chwili obecnej skrywają niezliczone ilości skarbów. Witam na Underwater Passion, a to są ciekawe znaleziska podwodne poszukiwaczy na świecie. Grad Plus. Zaczynamy od Polski, a dokładniej od Olsztyna. Chłopaki z kanału Grad Plus, oczyszczając rzekę magnesem, całkiem przypadkowo wyciągnęli z wody coś, czego wcześniej nigdy nie znaleźli.
Kolejny rzut. Zobacz, człowieku! Człowieku! Jest kawałek broni, nie? Lufa. O kurde, jaki fancior, nie? Pierwszy raz coś takiego się trafiło.
Jak sami widzieliście, było to nie lada zaskoczenie. Zwłaszcza że znalezisko było w tak dużym mieście i przez tyle lat spoczywało nieodkryte w rzece. Szkielet niemieckiego karabinu Mauser dziewięćdziesiąt osiem K, prawdopodobnie z czasów drugiej wojny światowej, który przykleił się do magnesu, wciąż według prawa stanowił broń. Zadzwonili więc oni po policję, która się wkrótce zjawiła na miejscu. Funkcjonariusze przyjęli znalezisko, a po paru dniach chłopaki złożyli wyjaśnienia. Jak sami chłopacy powiedzieli, lepiej zgłaszać takie rzeczy i spać spokojnie. Bardzo fajna postawa. A G Jensen. Jest to duński poszukiwacz wraków, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku odkrył niemieckiego U-bota z czasów drugiej wojny światowej o nazwie U pięćset trzydzieści cztery, który spoczywał na dnie cieśniny Kattegat na głębokości sześćdziesięciu siedmiu metrów. Po kolejnych siedmiu latach rozpoczęto operację wydobycia okrętu sfinansowaną przez duńskiego magnata prasowego Karstena Ree. Kosztowała ona dziesięć milionów dolarów. Dlaczego tak dużo wysiłku włożono w odnalezienie i wydobycie tego konkretnego ubota? Oczywiście ze względów na skarby, które miały się w nim znajdować. U pięćset trzydzieści cztery rozpoczął swój tajemniczy rejs tuż po zakończeniu drugiej wojny światowej dnia piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z niemieckiej bazy okrętów podwodnych w Kilonii. Wysłanie tego ubota z tajną misją tuż przed wkroczeniem wojsk alianckich było bardzo podejrzane i na pewno ważne. Okręt zaopatrywany i przygotowywany do tej misji był przez kilka poprzednich dni. Jakie rozkazy otrzymał kapitan ubota i cel jego podróży do tej pory są tajemnicą. Oficjalnie na pokład wniesiono sto drewnianych skrzynek załadowanych winem. Po co jednak przewozić taki ładunek taką łodzią w tak niejasnych okolicznościach?
U-boot w czasie podróży napotkał cztery alianckie samoloty bombowe. Dowódca wydał rozkaz obsadzenia działek przeciwlotniczych i otworzenia ognia, mimo iż wojna formalnie już się zakończyła. Jeden z bombowców został trafiony i spadł do morza. Pozostałe zrzuciły na okręt ładunki głębinowe i go skutecznie zatopiły. Co ciekawe, prawie cała załoga przeżyła, a pięciu uwięzionych marynarzy z zatopionego U-bota wydostało się poprzez luki torpedowe. Dlaczego kapitan U-bota za wszelką cenę bronił ładunku? Wszystkie te okoliczności spowodowały, iż narastały teorie o przewożeniu przez okręt wielu ton nazistowskiego złota, które nie mogły wpaść w ręce aliantów. Sama załoga nie znała szczegółów misji ani przewożonego ładunku, a kapitan po wyjściu z niewoli popełnił samobójstwo, podobno nękany przez specsłużby, próbujące wyciągnąć z niego informacje o tajnej misji. W końcu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku po trzydziestu dniach ciężkiej pracy wydobyto wrak. Po sprawdzeniu okrętu do publicznej informacji podano, że na okręcie znaleziono rzeczy osobiste załogi takie jak medale, noże, lornetki zachowane w doskonałym stanie, a ponadto karton prezerwatyw, sto skrzynek wina oraz najnowocześniejszą niemiecką samonaprowadzającą torpedę T jedenaście. Czy to tych rzeczy tak stanowczo bronił kapitan? Ta informacja brzmi tak nieprawdopodobnie, iż można przypuszczać, że celowo ją podano, aby dać do zrozumienia, że nie jest prawdziwa. To, co naprawdę tam znaleziono, chyba nie dowiemy się nigdy. Sam U-boot trafił do muzeum w Liverpoolu, gdzie znajduje się do chwili obecnej. Do prac przy podnoszeniu wraku z dna zaproszono załogę samego okrętu, jak i lotników z samolotów, które go zatopiły. Po pięćdziesięciu latach ludzie, którzy niegdyś byli śmiertelnymi wrogami, teraz razem stali na pokładzie jednego statku, wydobywającego ich wspólną mroczną historię. Adventures with Purpose to mała ekipa nurków, która zaczynała tak jak większość poszukiwaczy, od znajdywania pierścionków i telefonów zgubionych w rzekach i jeziorach. Z czasem jednak skarby te urosły do większych rozmiarów i pokazują nam oni właśnie, jak znaleźli łódź motorową. Zatonęła ona dwa tygodnie wcześniej, gdy właściciel wraz z rodziną źle rozłożył ciężar na pokładzie. Łódź się przechyliła i nabrała wody. Tym sposobem siedemnaście tysięcy dolarów poszło na dno. Nurkowie mimo okropnej widoczności szybko ją namierzyli. Co ciekawe, telefon wciąż wisiał przyczepiony do jednej z poręczy. Przyczepili oni do łodzi ogromne worki, które następnie napełnili powietrzem. Takim sposobem łódź uniosła się z powrotem na powierzchnię.
Woo-hoo! Up we go! Into the wild blue yonder, flying high into the sky. Woo-hoo! We got a Out! Yeah!
Kilka worków i trochę powietrza, jakie to proste. Zostało już tylko przyczepić linkę holowniczą do samochodu i łódź była z powrotem na brzegu. Man plus River. Wybieramy się na poszukiwanie małym wykrywaczem metalu w gęsto porośniętej przez wodorosty rzece. Znajdujemy tam monety, kapsle, okulary, rurki, zegarki, telefony i masę puszek. Brakuje nam tylko biżuterii, ale pojawia się i ona. Ogromny złoty sygnet, pamiątka po ukończeniu szkoły. Sygnety te na szczęście zawsze mają wygrawerowane dane właścicieli, więc oddanie go nie będzie problemem. Uśmiech i radość właściciela jest bezcenna. Zapraszam również do odwiedzania naszych pozostałych kanałów oraz grupy na Facebooku. Linki do pełnych historii naszych bohaterów i ich znalezisk możecie znaleźć w opisie filmu. Jeśli sami chcielibyście się podzielić historią ciekawego znaleziska, odezwijcie się na e-mail. To był Underwater Passion. Wrócimy do Was wkrótce z nowymi znaleziskami. Do zobaczenia.